U pana. O, że, wie. a je, ja wiem, a że, jest, że jest dobrze, jest zawsze dobrze, tak. ale. Ale, ale w mnie wszystko. w każdej chwili. I będziemy odwiedzać. Na dwie sali świąt dobre, Witam. Dzień dobry, panie Dzień dobry, panie Dobrze. To to coś to coś... kartki od dzieci, życzenia od dowódcy, kartki od dzieci, przedszkola, szkół. A? Tak? własne własnoręcznie robione, tutaj opłatek, płaszek. A opłatek? Ja nie mam opłatka, jeszcze masz? się. To już jest. Już opłasek. jest, A to mhm. już jest. Aha. Dzieci. I tu jeszcze jest mnóstwo czytania. Łał, wow, jaka literatura. <laughs>